Cześć, kochani.
Do kawy to, kochanie, są krzyżówki. <laughs> Do kawy są krzyżówki, tak jest.
Do kawy, do kawy.
Dwie krzyżówki X X L dzisiaj. E, mamy przygotowane, no po jednym rządku nam zostało po sześć, e, po sześć tutaj literek.
Literek.
Na razie tak to wygląda. W, w bonusie u mnie tylko jedna, u Kiniusi dwie.
Bonusy słabo.
I teraz tak, u mnie w niebieskiej jest jeden wyrazik oraz Ada w różowej, a tu w pomarańczowej jeden.
A tu w pomarańczowej. Ser.
Także zobaczymy. Zaczniemy od tego, co tutaj żonka może nam przygotowała. Ja sobie tutaj pozwolę przybliżyć, żebyście fajnie widzieli.
Mm.
Nam się czasem zdarza coś ominąć, więc jak nie my, to wy wyłapiecie.
Oczywiście. Tak, oczywiście.
<laughs> Dobra. I po dwie.
Po dwie.
Kochani, po dwie. I
I G.
G. Dobra. Lecimy, kochani. Mamy nadzieję na fajne zdrapunie. Zobaczymy, co nam tutaj, tak.
Na wynik. Ale masz tych i tutaj.
Co nam tutaj zdrapunie dwie krzyżówki zaproponują. G.
Mhm.
Od razu też I. Tutaj, o kurka, takie koło zatoczyłem, jak prawie jak w zegarku.
Dużo, nie?
No chyba wszystko w niebieskiej.
Wszystko.
Bonus pusty. Pusty, pusty.
Mhm.
Bestia. Tu mamy na krzyżaku I. Od razu G. Tutaj widzę. Tutaj widzę i o, li, Lilia.
Tak.
Mm, proszę, Lilia.
Zetki nie zdrapałam.
O, kotuś, widzisz? To jeszcze coś, coś wyłapiemy od razu może po drodze.
No widzisz. Mm.
Dobra, I G szukamy w pomarańczowej chyba wszystko.
Wszystko.
No i zobaczmy, co na to jeszcze ta nasza różowiutka. Magia na dole, G, I. Magia nam się tu pięknie układa. Wilk mamy I na krzyżaku. Z arbiter, G logopeda, oj tu klif. Zobacz, fajnie, ryga, G. Mm. Dobra, chyba nic nie ominąłem.
Chyba nie.
Dobra, kolejne, kochani.
Kolejne G.
U, A, ola, lo, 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 losie, o losie.
U. A. Oj, oj. Będzie co robić.
<laughs> Będzie roboty. A. A, i mamy wyraz.
Elegancko.
Pabianice. Jeżeli ktoś nas, jeżeli ktoś nas, kochani, w Pabianicach ogląda, to niech zostawi subika, niech napisze komentarz, że nas oglądał.
To jest pierwszy. Tu masz, tu masz drugi.
O proszę. Może jakiś car nas z Pabianic ogląda.
Tak.
<laughs> Drugi, dobra, fajnie. No ładnie się krzyżówka tutaj rozkręca.
Bardzo pięknie, podoba mnie się to.
Sporo A, no naprawdę, no jestem pod wrażeniem.
Tego A jak tutaj sypnęło tym A, kochani, ale U malutko było.
No nieważne, dwa słowa są.
Ale, ale, A, A, cudownie.
Kolejna.
Dobra, kolejna. Zobaczcie, w bonusiku od razu mamy U, A, dobra, no i co na to różowa?
Jest i U, i A.
E, pomarańczowa, przepraszam.
Pomarańczowa. Proszę.
Ja już spojrzałem, spojrzałem niżej i...
<laughs>
Dobra. Nie tłumacz się, Łukaszku, nie, nie tłumacz się.
Już masz drugi. Tu A i masz drugi.
O proszę.
Nad, no.
I zera. Tutaj mamy A. No też sporawo, fajnie.
No dobrze, dobrze, super.
Jak drapiemy, kochani, i się te odkrywają te wyrazy. Mamy U, la, ur.
A, masz.
A, w ogóle A, jeszcze tak, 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 tak.
<laughs>
Gadu, gadu. Gadu, gadu. Mapa, zobaczcie, jak pięknie mapa tu zaczyna wyglądać. Mm, dobra.
Chyba wszystko.
Pomarańczowej dwa.
Tak. Dwa.
Cudownie, dobra. Tu zacznę, może tak e, później sobie tu przytrzymam. Magia, jak cudownie się Nysa się odkryła.
Mamy słówko pierwsze.
Kochani, pozdrawiamy widzów z Nysy, jeżeli tacy są.
Tak.
Buziaki dla was.
To.
Mm, emu, no, no, no. Tutaj maluszków, ryga drugi.
Ryga drugi.
Wow, no ciekawie, ciekawie się robi, tak.
Uuu.
Tu mamy, zobacz, sadza, mamy dwa razy aż A.
Mm. Mm, elegancko.
Druty mamy U. Edmund też ma U. No sympatycznie, sympatycznie, jak to u nas.
Sympatycznie. To co, po jednej?
Zostały nam tak, dwie. Możemy po jednej, tak trochę po, podawkować tymi emocjami.
F to, to weź dwie, bo F to jest mało.
F. F. F będzie mało?
No, już bonusu nie ma, więc...
Dobra. Dobra.
O, jeszcze lepiej.
O! Sy sypnęło. X-ami F, kurka. I co? Pierwsza kończymy z dwoma.
Tak.
Tak, fajnie.
E, alfa, ale L nie mamy.
Alfa. L nie minęliśmy tam nigdzie, kochanie.
Nie.
Mm, F nie widzę.
Jest X, ale nie ma M.
Jest A, nie było M, kochani. Poro-, porobiło nam tu nadzieję na mapę, na maksa.
F nie ma. Tak.
Hmm.
No to dwa, dwa, no, kończymy.
dwa, dwa. I co pokaże trzecia? Mm, X-a mam F, Cliff.
Masz F.
Mm, no i też kończymy z dwoma. No połechtało, połechtało tutaj te nasze podniebienia.
No dobrze, no zobacz, co jest w mnożniku. Razy trzy oczywiście, bo jakby było inaczej.
<gasps> Piękne. A co pod bonusem się kryło?
O, siedemdziesiąt kontrolne.
Wow! Kochanie, kiedyś miałaś, na szorcie jest wrzucone, jak miałaś kiedyś siedemdziesiąt, zdrapałaś sobie chyba tak wieczorkiem.
Tak, sobie dla relaksu.
I bonus, i bonus jak nigdy i siedemdziesiąt tam.
Także na szorcie możecie podziwiać. Oj!
Ej, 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 co ty robisz?
Na szorcie możecie podziwiać, jak, jak żonka kiedyś zdrapała w takiej X L C Bonus.
Pustak, dawaj.
Tu pustak, to co żonka drapała, przygotowywała pustak. Zobaczmy to co w mojej. Jaki twój był w ogóle numerek?
Po kolei było.
Tak?
Tak, bo ja mam dwadzieścia dwa, ty masz dwadzieścia trzy.
Trzy. Dobra, no to lecimy. Zobaczymy, czy tutaj coś fajnego zdrapiemy. Y.
I.
I.
Mhm.
Dobra. Szukamy I. Mamy Y. Dużo I widzę.
Tu masz wyraz już właśnie.
Tak.
Drugi.
Pięknie, czyli drugi.
Elegancko.
Tutaj mamy I. I chyba wszystko.
Y nie ma.
<laughs> Y już nie ma, był jeden.
Mhm.
W bonusiku.
I.
Jest w bonusiku, tak. Lecimy. O, nie miałem do tej pory. Lecimy i drapiemy sobie. Drapiemy i zobaczymy, co nam tutaj, czy nam będzie sprzyjało. Y. I chyba tyle. Oj, tutaj o, jakby było. Zobaczcie, jak tu wysypało tymi o.
O, pięknie by był.
Pięknie wysypało. Dobra.
I.
Lecimy i. Tutaj mam Y w estetyka. I bryza. O.
Mm.
No fajnie, tutaj to Y i ładnie sypnęło.
No tak średnio bym powiedziała, ale okej.
I no ale i tu, i tu, także wiesz, dobra. Dobra, kochani, dwie kolejne.
Dwie kolejne.
Dwie kolejne to U, E.
U. E.
No, no, no. Zobacz tu ile F było. E i U. Drapiemy, drapiemy.
No podoba mi się, powiem ci, masz drugi.
Jest wyraz.
Trzeci.
Raz, dwa, trzy.
Trzeci. Dycha jest.
Kochani.
No pięknie.
Pięknie. Będzie na kolejne zdrapunie.
Tak.
<laughs> Okup, tak.
U masz na okup. Pięknie.
Mhm. No ładnie, ładnie. Całkiem, całkiem.
E, E i U nie ma, koniec.
F, F zostały nam, kochanie.
W bonusie E weź.
E mamy T, O, E i F.
Nie.
A nie, F nie mamy, o Boże.
E, U, no co ty, misiek.
Jest, bo, bo o tym F teraz gadałem i...
No bo po co gadasz? Nie myl.
Ajajajajaj. Cicho, cicho. <laughs> My się dogadujemy.
E, U. E, U.
E, U.
Będę ci tak mówić.
Jeste, jest, jesteśmy, cicho, jesteśmy w E, w, ale jesteśmy w E U, pamiętaj, tak?
E, U. E, U. Nie cicho. E, U.
<laughs> W Unii.
M- możesz?
Jestem w E U. No jest.
E, U.
Jestem, jestem, no już.
No to już.
Drapiesz, drapiesz. Kochani, drapiemy. U.
Masz tego trochę tutaj.
U, E, E mamy, poczekaj. U, komputer ma U, tak. Komputer i tyle. I tyle.
Mhm.
Zobaczmy, co tutaj różowiutka.
Ale dyszkę już mamy, fajnie.
No pewnie, że fajnie.
Cieszymy się bardzo.
Mm.
E. Zupka ma U. Tutaj mamy F moje, nie? A tu jest, zobacz, estetyka. Dwa razy E. I co tu miałem? A, regulacja na górze jeszcze. Cyk. Dobra.
Mhm.
No i ja już tu, ja już tu nic nie widzę.
Poczekaj, bo nie sprawdziłam cię jeszcze do końca. No dobra, no niech ci będzie.
U, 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 zobaczymy.
Zobaczymy, co jest.
Zobaczymy, co teraz.
F. Masz te swoje F.
Ach, dobra.
Pięknie.
To i co, od razu drugą?
Tak. W.
W.
Dobrze. F.
F i W. Dobra. F, W. Kochani, jedziemy. No o nam zabrakło, ale zobaczcie, jak dużo tego osypnęło.
Mm.
Mm.
H nie zdrapane.
Coś ty.
Zobacz. Kto szykował?
Coś ty.
Kto szykował?
A jak to się, jak to się stało?
Ty. A zawsze na mnie.
Czwarty wyraz.
I jest czwarty. Mamy dwadzieścia.
O, o mamuniu. No to w tym momencie wychodzimy w tym odcineczku na zero.
Widzisz? Widzisz? Elegancko.
Ale gapa ten, ten Łukaszek.
No bardzo, bardzo. Widzisz, widzisz, żonka z boku to wino.
Mm. F i W, F i W, malutko. Dobra, tu mamy, kochani, cztery wyrazy. No co, cudownie.
No elegancko, elegancko bardzo.
Cudownie. Dobra, jest w bonusie F, które chciałem wydrapać.
Ale nie ma bonusiku.
Więc wydrapałem. Dobra. W, zalew. Z nie miałem, tak?
No to masz yy, Edward.
Ale mamy Edward. Tak, ja wiem. Co jeszcze? Mamy coś jeszcze?
Mm,
W, W lub F?
nie. To tu jeden.
Hmm, czyli tutaj jeden w pomarańczowej.
Dobrze.
I chodźmy jeszcze do różowiutkiej. Tutaj mamy W. Tutaj mamy W. Tu mamy. Tutaj mamy W, F.
Tu mamy F.
No i kochani, tam w tamtej było więcej.
Yy, no i tak będzie.
Dobra, to i tak ładnie.
No pięknie, cztery.
Lecimy, zobaczymy sobie. Trzy razy C z tego wychodzi by było. Jest drugie. Jest drugie. Gdzie jesteś trzecie C? Gdzie ono się tu schowało?
No i teraz sprawdź te wyrazy. Czy...
O, tu było. Zobaczcie, kochani.
Dobrze, i sprawdź.
Trzy razy C.
E, hindi mamy. H, I, N, D, I mamy.
Hindi. Kadr. Jest K, A, D, R.
Dyry, no.
Duch D, U, C, H.
Tak.
I było jeszcze, poczekaj, poczekaj, kadr tu, Ren.
Duch.
Ren. R, E, N.
E, N. Super.
Pięknie, dwadzieścia złotych mamy.
Super. W bonusiku, w bonusiku by było.
No i super.
O, stóweczka w mnożniku razy jeden.
Ło, ładnie by było. Raz, raz.
Ale wychodzimy na tym odcinku superancko. No, my się cieszymy, że, że lotto nie zarobiło, że my mamy na kolejne zdrapki.
Ale jak, jak brudno. Tak jest.
Mamy dwie dyszki na kolejne krzyżóweczki.
Elegancko.
Zapraszamy Was serdecznie. Będzie na końcu na pewno playlista z naszymi odcinkami z krzyżówkami.
Tak jest, tak jest.
Zaproszenie do zostawienia subskrypcji oczywiście.
Buziaki dla was wszystkich.
Dzięki za piękne komentarze.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pa, pa!
Dzięki, pa!